W Twoich rękach mój dzień i noc, każdy krok, który stawiam wciąż. Ty jesteś światłem w mroku dróg, miłością wierną, mój wieczny Bóg. Choć burze krzyczą, a światło gaśnie, Twoje ramiona mnie chronią zawsze. Ty dajesz siłę, gdy braknie tchu, Boże, prowadź, zaufać chcę znów. Niech serce moje, jak harfa gra, wielbiąc Cię, Panie, każdego dnia. Twojej miłości odnajduję rytm, w Twojej miłości odnajduję rytm. Witajcie, bracia i siostry, na wspólnej wieczornej modlitwie. Gdy mrok spowija ziemię, a świat milknie w ciszy, nasze serca zwracają się ku Tobie, Panie, który jesteś światłością nieskończoną. W ten wieczorny czas pragniemy oddać Ci nasz dzień, każde słowo, myśl i czyn, prosząc, abyś oczyścił to, co niedoskonałe, a pomnożył owoce dobra. Niech ta modlitwa stanie się naszą pieśnią ufności, która wznosi się do Ciebie jak woń kadzidła. Kochani, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Do Ciebie, Panie, wznoszę moją duszę. Tobie ufam, Boże. Ty jesteś moją opoką. W Twoich dłoniach składam ciężar minionych godzin, radości, troski i nadzieję tego dnia. Wybacz moje słabości, gdy brakowało mi sił. Prowadź mnie przez ciemności ku Twojemu światłu. Uczyń moje serce pokornym, otwartym na Twoją wolę. Niech Twój Duch Święty ożywia mnie na nowo. Niech Twoja miłość otula moich bliskich, a pokój Twój strzeże ich serc i umysłów. W ciszy nocy mówię: Jezu, ufam Tobie. Ty jesteś Panem mojego życia, moją nadzieją na wieczność. Amen.
Bracie, siostro, niech dobry Bóg napełni Cię pokojem tej nocy. Niech Jego aniołowie czuwają nad Tobą, strzegąc Twojego spoczynku i przynosząc Ci radość poranka. Niech Jego miłość wypełni Twoje serce, a Jego błogosławieństwo umocni Cię na nowy dzień. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Do Ciebie wznoszę głos, Panie mój Boże. Tobie ufam, Ty jesteś mym schronieniem. Gdy droga ciemna jest, Ty światłem prowadzisz. Niech serce moje zawsze w Tobie trwa. Niech serce moje zawsze w Tobie trwa. Gdy dzień przemija, a mrok już zapada, wiem, że w ramionach Twoich spocznę znów. Ty jesteś tarczą, gdy burza mnie dopadnie, Tobie zawierzam, mój Zbawco, mój Królu. Niech Twoja łaska jak rzeka płynie, niech moje życie Twój odzwierciedla plan. Prowadź mnie, Panie, na świętej drodze wiary. Prowadź mnie, Panie, bym w każdej chwili wielbić umiał Cię. Do Ciebie wznoszę głos, Panie mój Boże. Tobie ufam, Ty jesteś mym schronieniem. Do Ciebie wznoszę głos, Panie mój Boże. Tobie ufam, Ty jesteś mym schronieniem. Amen.